Witam. Tematem dzisiejszych zajęć będzie omówienie zasad udzielania pomocy rannym i poszkodowanym na polu walki. Około dziewięćdziesiąt procent zgonów na polu walki następuje, zanim ranni trafią do placówki medycznej. Przeważnie takiej śmierci nie da się zapobiec, nawet gdy na miejscu jest lekarz. Około piętnaście procent rannych, którzy umierają przed dotarciem do placówki medycznej, można uratować, jeśli podejmie się odpowiednie działania, takie jak zatamowanie intensywnego krwawienia, odbarczenie odmy opłucnowej, przywrócenie drożności dróg oddechowych. Wyżej wymienione to najczęstsze przyczyny śmierci na polu walki. Jeżeli chodzi o udzielanie taktycznej pomocy na polu walki, dzielimy ją na trzy odrębne fazy, działając w oparciu o protokół MARSZ. Pierwsza faza to pomoc pod ostrzałem. Na tym etapie nie zajmujemy się udrażnianiem dróg oddechowych. Najważniejsze jest szybkie przeniesienie rannego poza zasięg ognia oraz ograniczenie się tylko do zatamowania krwotoków z kończyn, jeżeli ranny takie posiada, za pomocą opaski uciskowej. Druga faza to pomoc w warunkach polowych. Udzielamy jej, kiedy razem z rannym znajdziemy się poza bezpośrednim zasięgiem ognia nieprzyjaciela. Trzecia faza to ewakuacja taktyczna. Jeśli ranny wymaga ewakuacji, przygotuj go do niej. Twoim obowiązkiem będzie wezwanie transportu medycznego Medevac. Na dzisiejszych zajęciach przybliżymy sobie fazę pierwszą, czyli pomoc pod ostrzałem. Przeanalizujemy przykładowy schemat działania na polu walki podczas wymiany ognia z nieprzyjacielem w przypadku rannego, który jest przytomny i nieprzytomny.
Pierwsza sytuacja. Zauważyliśmy rannego na polu walki w czasie wymiany ognia. W pierwszej kolejności prosimy dowódcę o zgodę na podejście do poszkodowanego oraz o zapewnienie osłony ogniowej lub dymnej. Należy nadmienić, że takiej decyzji nie podejmujemy samodzielnie, ponieważ pełnienie funkcji ratownika taktycznego to nasze drugorzędne zadanie. Zadaniem nadrzędnym jest nadal realizacja celów bojowych. Pomocy powinniśmy udzielać tylko wtedy, gdy nie koliduje to z naszym nadrzędnym zadaniem. Po otrzymaniu zgody od dowódcy próbujemy nawiązać kontakt z poszkodowanym poprzez zadanie kilku pytań w celu określenia jego stanu świadomości. Jeżeli ranny jest przytomny, może się poruszać o własnych siłach, każ mu udzielić sobie samopomocy w postaci założenia opaski uciskowej w celu zatamowania krwotoku. Każ mu prowadzić ogień w stronę nieprzyjaciela i przemieścić się w bezpieczne miejsce. Następnie udziel pierwszej pomocy.
Druga sytuacja. Po uzyskaniu zgody od dowódcy, zapewnieniu osłony ogniowej i nawiązaniu kontaktu, ranny nie odpowiada. Najprawdopodobniej jest nieprzytomny. Podchodzimy do poszkodowanego w sposób dostosowany do sytuacji. W pierwszej kolejności po podejściu zabezpieczamy broń poszkodowanego. Następnie wykonujemy badanie pod kątem zlokalizowania ewentualnych ran i krwotoków z kończyn, zaczynając od nóg. Przypomnijmy, że masywne krwotoki to najczęstsza przyczyna śmierci na polu walki. Jeżeli taki nastąpił, zakładamy opaskę uciskową. Następnie zapisujemy jak najszybciej czas założenia stazy taktycznej. Jeśli poszkodowany nie reaguje, przenieś go i należący do niego ważny sprzęt operacyjny w bezpieczne miejsce, o ile pozwala na to sytuacja. Następnie udziel dalszej pomocy.
Na dzisiejszych zajęciach to już wszystko. Zapraszamy na kolejne lekcje on-line. Codziennie o godzinie dwunastej na profilu facebookowym Liceów Mundurowych Centrum Naukowo-Biznesowego Feniks. Zapraszamy.